W Gdyni świetny klimat dla rodziny, coraz lepszy też dla bezdomnych zwierząt. Prawie 320 metrów kwadratowych, specjalne duże wybiegi zewnętrzne i klimatyzowany pawilon. 100 psów z gdyńskiego Ciapkowa zyskało nowy, ciepły dom. To dopiero początek, w planach modernizacji i budowa jeszcze dwóch budynków.
Pralinka ma 2 lata. Pralinka ma 2 lata. Do Ciapkowa trafiła 2 miesiące temu w stanie skrajnego wycieńczenia. Ważyła tylko 17 kg. W schronisku przeszła wiele badań.
Okazało się, że to jest choroba przełyku olbrzymiego. Polega to na tym, że psiak nie może jeść w normalnej pozycji. Posiłki może tylko dostawać w pozycji pionowej, czyli na siedząco.
W schronisku przebywa 250 psów. Każdy z nich to osobna, często bardzo smutna historia.
Trafiają tu zwierzęta z złamanymi miednicami, złamanymi nogami, no czasami w stanie agonalnym, który no już się nie da ich uratować.
By polepszyć byt bezpańskich zwierząt, miasto we współpracy z Towarzystwem Animals rozpoczęło przed rokiem budowę nowego, dużego pawilonu dla setki psów. Dziś zwierzęta mogły wypróbować nowe, duże wybiegi. To pierwszy etap modernizacji Ciapkowa. W planach 2 kolejne.
W tej chwili jesteśmy na etapie planów koncepcyjnych, w ślad za nimi będą konkretne projekty. No oczywiście poszukiwanie pieniędzy, ale jestem przekonany, że w kolejnych latach będziemy się tu spotykać na otwieraniu kolejnych etapów.
Bezpańskich zwierząt z roku na rok przybywa. Z drugiej strony coraz więcej osób decyduje się na adopcję. Wszystkie zwierzęta z tego schroniska czekają na nowego pana i kochający dom.
W zeszłym roku, i to jest naprawdę jeden z rekordów krajowych, 95% psiaków, które trafiły do Ciapkowa, znalazły nowy, dobry dom. No, dzięki fantastycznym mieszkańcom Gdyni.
Budowa nowego pawilonu i wybiegu dla psów kosztowała prawie 2 miliony złotych.